Piotr Heszen, Najwyższa Rada Komisarzy do Wszystkiego. Rozdział Gwałtowna zmiana klimatu. Słychać było szczęk. Najwyższa Rada Komisarzy do Wszystkiego zebrała się w sprawie ocieplenia klimatu. Otwieram po posiedzenie, zaszczękał zębami komisarz do spraw otwierania posiedzeń. P- proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk, powiedział komisarz do spraw podnoszenia rąk i naciskania przycisków. P. Przyjęte, zadeklarował komisarz do spraw przyjmowania wszystkiego jak leci. Na sali zapanowała atmosfera odprężenia. Podejdźmy natychmiast do punktu drugiego, zaproponował z entuzjazmem komisarz do spraw budowania atmosfery optymizmu.
To jest takie taka przedstawienie moich y, trzech książek, Chodząc po Krakowie na czworakach, powieści wydanej przez Dom Wydawniczy Rafael dotyczącej y, Krakowa przełomu średniowiecza i renesansu, ale y, głównie teraz y, no, tematem są dwie książeczki ostatnie, czyli powieść Spowiedź gangstera i Najwyższa Rada Komisarzy do Wszystkiego, zbiór krótkich, satyrycznych opowiadań o charakterze takiego czarnego humoru, do których rysunki zrobił Kazimierz Adamski, rysownik prezentujący dzisiaj tutaj swoje prace. Współpracowaliśmy przy tej książeczce, przy kilku innych tekstach i tutaj te rysunki są w takim większym formacie. Nabrały tu może blasku takiego czegoś nawet jak sztuka, za przeproszeniem, bo to były rysunki i teksty pisane dosyć szybko, takie polemizujące z rzeczywistością na zasadzie lekkiej gry słów i takiej czarnej, czarnego humoru w rysunku, w tekstach. No i ja sobie tu będę siedział, będę, kto będzie chciał, to dostanie dedykację, kto nie, to nie, ale będzie mógł sobie te książki wziąć dzisiaj, to znaczy te dwie ostatnie, Komisarzy i Spowiedź gangstera. Witamy Państwa serdecznie na tym spotkaniu, czyli na wystawie obrazów Kazimierza Adamskiego. Mówię obrazów, są to rysunki rysowane bardzo szybko, podobnie jak pisane przeze mnie teksty do Najwyższej Rady Komisarzy do Wszystkiego. Żeby użyć porównania piłkarskiego, to traktowaliśmy tematy tak z woleja, te wydarzenia Przylatywały do nas, trochę nas ochlapały błotem, a my je tak od razu szybciutko z całym warsztatem, jakim dysponujemy. I to sprawiało nam dużo przyjemności. Mamy nadzieję, że i Państwu trochę sprawi. Większości rysunków pana Kazka nie znam, także z przyjemnością je też obejrzę. Znam tylko te, które pisał do moich tekstów. Natomiast co do moich książek, to już po, jak Państwo sobie oglądniecie pracę pana Kazimierza, zapraszam tu do stolika. Tutaj są one wyeksponowane. Jest, są to trzy pozycje. Chodząc po Krakowie na czworakach, powieść wydana przez Dom Wydawniczy Rafael, moja najnowsza powieść, czyli Spowiedź gangstera i wspomniana Najwyższa Rada Komisarzy do Wszystkiego z rysunkami pana Kazimierza Adamskiego. Będzie dzisiaj prawdziwa promocja, to znaczy nie będzie żadnych zniżek, tylko będziemy te książeczki rozdawać w prezencie, także kto ma ochotę, to czy z dedykacją, czy bez, to później zapraszam. Zapraszamy do oglądania.
Ja chciałem powiedzieć, że bardzo długo szukałem odpowiedniego miejsca i właściwie to miejsce znalazłem. Nie zależało mi też na specjalnie na takim, takim tanim rozgłosie, także no, uważałem, że kto zechciał, to przyszedł. I bardzo Państwu dziękuję za to, żeście przyszli.
Imprezę uważamy za otwartą.
Zapraszam za otwartą, tak.
O co chodzi? Zapytał komisarz do zadawania pytań z głupia frant. O pieniążki. Komisarze spoważnieli. O co chodzi z tymi pieniążkami? Zapytał ten sam komisarz, tym razem poważnie. Na sali zapanowała grobowa cisza. To milczał komisarz do spraw wymownego milczenia. Komisarze ostatecznie uchwalili, że pieniążki pokażą im ci, którzy nie są komisarzami, co wywołało znów powszechny entuzjazm. Komisarz od optymizmu siedział cały rozanielony. Jedynie komisarz do spraw zadawania kłopotliwych pytań wiercił się jeszcze trochę niecierpliwie. Śmiało, mów, zachęcali go inni komisarze. Jaki powód skłoniłby niekomisarzy do oddawania nam swoich pieniędzy? Gwałtownie ocieplający się klimat, zaszczękał zębami komisarz do spraw podsumowania spraw.